W samo południe, na zapomnianej przez czas stacyjce Pustkowie Zachodnie, Bruno, mały kowboj z blond czupryną i sprytem większym niż kapelusz szeryfa, czekał na pociąg. Obok niego siedział jego wierny pies Borys, Shih Tzu z temperamentem jak z dynamitu i Ewcia, dziewczynka z plecakiem pełnym niespodzianek i determinacją godną konduktora bez hamulców. Pociąg miał ich zawieźć do miasteczka Zasupłane Koło, gdzie odbywał się coroczny festiwal fasolki i laso. Niestety pociąg nie przyjeżdżał. Okazało się, że ktoś ukradł tory. Dosłownie. Bohaterowie ruszają dalej na dmuchanym koniku, z psem w kapeluszu i Ewcią z czymś dziwnym w plecaku. Po dwóch godzinach marszu trafiają na drzewo, na którym siedzą szopy w kapeluszach, uzbrojone w grzebienie. To gang fryzjerów. Bruno znał legendy. Atakują niespodziewanie i rozczesują do łez. Szopy zeskakują, otaczają bohaterów, ale Borys kicha tak potężnie, że rozprasza wrogów. Szopy poprawiają fryzury i znikają w krzakach. Borys spogląda w kałużę. Jego ogon jest zakręcony w lok. W miasteczku Suchy Kaktus nasi bohaterowie odwiedzają bar Pod Kopytkiem, gdzie barmanem okazuje się być Kucyk. W barze spotykają szeryfa z patelnią zamiast gwiazdy. Ten opowiada im o festiwalu fasolki i lasso i ostrzega przed nietypową konkurencją. W ubiegłym roku wygrała kura. Nie dzięki talentowi, lecz dlatego, że wszyscy inni zaplątali się we własne lasa. W sklepie z kapeluszami Bruno przymierza kapelusz z wiatraczkiem, Ewcia coś z daszkiem, a Borys szczeka do lustra w tiarze. Do sklepu wpadają zamaskowani bandyci i chcą ukraść najmodniejszy kapelusz sezonu. Borys wystrzeliwuje się jak rakieta. Ewcia zakleja drzwi taśmą, a bandyci lądują w koszu z przeceną. Sprzedawca w nagrodę wręcza wszystkim kapelusze. Borys z dumą nosi swoją tiarę. Na trasie do zasupłanego koła bohaterowie muszą przejść przez mówiący most. Każda deska ma swoją osobowość. Jedna marudzi, druga śpiewa, trzecia rymuje. Most stawia warunek. Zagadka. Bruno odpowiada: co mówi koń, gdy wpadnie do błota? To koniec. Deski wybuchają śmiechem i przepuszczają ich dalej. Borys nadal ma lok na ogonie. W zasupłanym kole trwa festiwal fasolki i laso. Bruno zapisuje się do konkursu rzutów. Ewcia rozstawia stoisko z mydełkami, a Borys zgłasza się do konkursu jedzenia fasoli. Bruno trafia lasem trzy cele naraz. Ewcia sprzedaje wszystko, Borys wygrywa medal i czkawkę. Tłum wiwatuje, ale pojawia się nowy przeciwnik. Nadciąga wielki zły krowboj, legenda Dzikiego Zachodu. Wyzywa Bruno na pojedynek rzutów lassem.
Krowboj pudłuje. Bruno trafia wszystko, nawet wiewiórkę, która przybija mu piątkę. Krowboj odjeżdża zawstydzony. Bruno zostaje mistrzem, a Borys nowym szeryfem. Borys otrzymuje odznakę i różowy samochodzik na pedały. Od razu przystępuje do obowiązków. Wystawia mandat kaktusowi i zatrzymuje muchę. Bruno i Ewcia obserwują, jak Borys warczy na własne odbicie w witrynie sklepu. Oficjalnie pies został szeryfem. Burmistrz uruchamia starą maszynę do popcornu, która eksploduje i zasypuje całe miasto. Popcorn leje się z każdego kąta. Dzieci piszczą z radości. Borys wskakuje do środka i przypadkiem wyłącza urządzenie. Zostaje ogłoszony szefem przekąsek. Festiwal trwa w najlepsze. Pociągu wciąż brak, ale z pomocą przychodzi wynalazca z balonem napędzanym kaktusowym gazem. Bruno, Ewcia i Borys wsiadają i odlatują nad miasto. Balon przyspiesza po cichym gazie od Borysa. Lecą w stronę zachodu słońca. Narrator kończy. I tak zakończyła się ich przygoda. Ale pamiętaj, tam gdzie jest fasolka, tam są też historie.